Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Conqueror's Blade. Lecimy z Rankedem. Wallfort. Nie przepadam za tą mapką, ale no trzeba zagrać, trzeba zagrać. Słuchajcie, weźmiemy sobie... Właśnie co, ja nie mam za bardzo koni dobrych na tę mapę. Mam wrażenie, że to później będzie straszna koniada. Orochi wezmę. O, tak, Orochi? No chyba Orochi. No standard zagram. Aczkolwiek, kurde, to nie są dobre unity. To jest najgorsza mapa dla mnie, ponieważ ja nie grając kilka sezonów, nie mam falangi, nie mam dział, które tutaj mogą siedzieć. Może Reapery bym wziął. Zamiast tych... Nie no, Orochi się... Nie, Orochi siądzie, Orochi siądzie. Dobra, zróbmy coś takiego. No i ostrożnie do tego podejdziemy. Trzeba będzie szybko zdobyć B. Możliwe, że nie zdążą, bo zdążymy otworzyć bramę. Możliwe, że w ogóle się nie będą setupować na tym wallu i wtedy przebiegniemy sobie spokojnie. Tutaj, w okolicach A, postawiłbym siege balistę i wybiłbym ich artę, jeśli by mieli. No to jest jakiś to plan, jest jakiś to plan. Zobaczymy. Kogo mamy w teamie? Jamlara znowu, kolejny ranked z Jamlarem i taka mieszanka, to Richard, o, nowa klasa. Właśnie widzę, że tych nowych klas mają dużo przeciwnicy i z tego powodu się cieszę. Mają raz, dwa, trzy, cztery nowe klasy do zera po naszej stronie i to jest na wielki plus, zwłaszcza na tej mapie. Wątpię, że oni tym ugrają, chyba że później się zmienią, ale to wciąż na medium, no to jest dobrze, jest dobrze. Fajne mamy klasy postaci w porównaniu do nich. Richard, o, Richard z relików. Jeśli to jest I albo L, nie wiem właśnie, czy to jest I czy L. Jeśli to jest, możliwe, że to jest Richard z relików właśnie. Dobra. Jakiś saliaucik mogliby zrobić na tym B, na to też trzeba będzie uważać. Chcą konie, mają konie.
The left siege tower is preparing to advance.
Więc uważajmy na ten sally out.
The right siege tower is preparing to advance.
Chociaż wiecie, idziemy z pikami, więc nie powinien być jakiś duży problem. Natomiast jak zrobią sally out, to teoretycznie nas trochę otworzą. Tak, jest sally out, jest sally out. Ale czekajcie, czemu oni wyszli? Czemu oni tutaj wyszli?
The right siege tower is advancing.
Dobra.
The middle siege tower is advancing.
I oni nas teoretycznie wpuszczą. Przecież nam otworzyli bramę. Jeżeli ja teraz tutaj stanę i nie dam im zamknąć tej bramy. A, dobra, już widzę. Już widzę, co tu zrobili. No to zrobię tak. Oczywiście, że ja tego nie postawię. Konie. Gdzieś ktoś pinguje konie. Tak, tak, tam konie na plecach biegają nam. Dobra, główna brama weszła. To zdążymy. Dobra. Oj, biedna falanga.
This unit skill is on cooldown.
Leży Alejandro. Dobra, i teraz pytanie, czy my zdążymy przebiec z jednostkami.
We captured a point.
Czy most pójdzie? Bo trochę czasu kupili, to trzeba przyznać. Ops, nope. Get back, get back, get back. Bridge destroyed. Dokładnie. Nie damy rady, trzeba cofnąć. Trzeba cofnąć. Czy ja... No już przez chwilę myślałem, że totalnie koń mi zniknął. Ale nie. Wracamy tu. Most zniszczony. Tutaj ziomeczek strzela z arty. Jego bym ściągnął. Czekaj, ja teraz szybko skręcę, żeby mi nie trafił.
The left siege tower is advancing.
Jeszcze raz strzelę. Falanga. Dobra, ktoś go zniszczył, zniszczył. Jeszcze teraz ciebie. O, za wysoko. To jest. Wyjechali. Dobrze, no to rozwalimy. Nie wiem, czy nie troluję, czy nie stracę. Nie, nie stracę. W takiej... Dobra, jest git. Siadło. Ty. Złapmy jeszcze go. No i do widzenia. Złapany, złapany. To sobie dopchamy, tylko problem... Czy oni chcą znowu wyjechać? Nie. Zamknęli bramę niestety.
The battering ram will now advance.
Sobie postrzelam. Te balisty trzeba uważać.
The right siege tower is advancing.
Co to są za unity? To Reapery?
The middle siege tower is advancing.
Biegły dziadki chyba. Co to jest? To są Reapery.
The battering ram will now advance.
Reapery. Czegoś mi zabrał to. No właśnie też tam chciałem postrzelać. Dobra. Trafia, trafia w nie. Ja wejdę na górę i poszukam jakiegoś fajnego treba. Chociaż tutaj może lepiej zostawić treby na C. Bo to i tak, ale jakbym miał czymś trafić w nich, to czemu nie? Uuu. No może jednak nie. Czy ja zginę od tego? Uuu, z balisty zebrał.
Konie, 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 konie. Znowu. Znowu jakieś kilka jedzie. No tego ziomeczka trzeba złapać. Żeby nie zdążył wrócić już. Leży.
This unit skill is on cooldown. The right siege tower has reached the wall.
Dobra. Prawa wieża dojechała, tak? Tak. To idziemy. Idziemy teraz. To też dojechało. Lewą zaraz. Czemu niszczymy? Nie, nie, zostawcie, zostawcie. Czemu ktoś to zniszczył? My B nie wzięliśmy. Niedobrze. Niektórzy ludzie nie myślą. <laughs> Kopniaka dostaliśmy. To jest nowa klasa i jej kopniak.
The middle siege tower has reached the wall.
Wolę nie ryzykować. Nie wiem, co się dzieje na górze, czy jesteśmy puszowani, czy nie. Okej. Teraz ich wybijemy. Zobacz, najpierw... O, pomyliłem. Stop, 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 stop. Jeszcze nie, jeszcze nie. Odejdź, odejdź, odejdź. I teraz. Nie chciałem Reaperów dostać, ale tutaj. Dobra, Richard leży. Jakieś łuki strzelają. Na to trzeba uważać. Łuki z supply'a. Tak, łuki z supply'a. No i teraz tak. Spokojnie moglibyśmy sobie w tym momencie pójść na B, ale nie możemy tego zrobić, bo jakiś baran zniszczył wyrwę. No cóż.
Our team has captured point A.
I teraz pytanie. Czy ta siege balista tutaj to będzie dobry pomysł, czy nie? Wydaje mi się, że będzie dobry. Lepszy byłby, jakbyśmy walczyli o to C. Natomiast ogólnie pomysł wydaje mi się dobry. Popatrzcie. Jest jakiś ziomeczek. Biega tam na razie. Zatrzymaj się, zatrzymaj się. Kurde, obok niego. Obok niego to śmignęło. O, trzeba mi ktoś zabrał. Daj tylko, nie daj tylko. O nie, sięgnę tam. O właśnie, teraz, teraz, teraz. Do widzenia. O to chodzi z tą balistą.
Mhm. Pięknie. Drugi. Tutaj ktoś idzie. No właśnie, właśnie. Fajnie by było, jakbyśmy puszowali C. Wtedy tacy tutaj mogliby fajnie ginąć. A tak to jeszcze różnie może bywać. No, ziomek tu jest. Puszył nas. O, to ciekawe. Mhm. Dobra. Widzę, że się czają na moją balistę. On chce mi ją zniszczyć. Więc strzelam po prostu, co mogę. Strzelam co i gdzie mogę. Mhm. Wejdźcie na co, wejdźcie. Sama ta balista zrobiła tyle taki pressure, że widzicie, co się dzieje. Mhm. Ziom uciekł, uciekł. Dostał kolejny. Teraz celujemy dalej. Tutaj jest jakiś ziomek chyba.
Our team has captured point B.
Nie było ziomka. Konie. Dobra, szukamy jeszcze jakiegoś. Nie widzę. O, widzę. Czy ktoś jest pode mną. Mhm. Tutaj skacze jakiś. No tego to już sobie dorwą. Ja poczekam na świeżych, którzy przyjadą. Czy taka jedna balista, jaki pressure robi, nie? 43 unity też spoko. Teraz ktoś tutaj biegnie. Dobra, widzę go. To może nie był on, ale tu ktoś biegnie.
Our team has captured point C.
Koniec dostał. Ale dobra, asysta jest. Asysta. Husaria teraz. Czy ty coś tam budujesz? Pudło. Szkoda. Wydawało mi się, że to doleci do niego.
No to absolutnie nie. 404, postrzelane z balisty, postrzelane.
We captured a point.
No może się wydawać takie nic, nie? To nie było nie wiadomo co, ale na pewno im tam trochę... Jak już ktoś wie, że jest ta balista, zobaczcie, ilu próbowało ją w ogóle zniszczyć, nie? 4 kile za taką balistę. Wiecie. No i ładnie. Wyłapany. Idziemy dalej. Follow me. Uuu, konie. Czy ja tu nie powinien mieć muzyki w grze? Background music. Powinna być, tylko nie gra. Może jest, ale cicho też. Dobra, dobra, idę z tą ekipą, już mamy falangę. O, czekajcie, bo to jest do złapania. Co jest? Jak leży, to czasem ciężko złapać, co to są. Uwaga. Treb. Ten treb trochę tak nasze leci. <laughs> Czekajcie, muszę sprawdzić, czy to jest ten Richard z relików, czy nie. Nie, The Guardian, to nie jest ten Richard. Dobra. Jesteśmy po trebie, możemy wchodzić. Co? Oni 500 unitów mają i się w ogóle nie Modao.
This unit skill is on cooldown.
Odejdźmy, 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 odejdźmy. Odejdźmy jeszcze, jeszcze, jeszcze. Kurde, ktoś tutaj. Tu, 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 tu. Chowamy, chowamy, chowamy.
Our team is about to capture the final flag.
Teraz, teraz, teraz. Upsi. Zostaw mnie. Dostał kolejny.
This unit skill is on cooldown.
I jup.
This unit skill is on cooldown.
I kolejny. No i do widzenia, GG. Jednym unitem zagrałem tylko. Jednym unitem. No, może być. O, ładnie Scream. Naprawdę ładnie, bo ja tak, tutaj to tak średnio, ale ogólnie wygrana jest, więc idealnie.